Siemaneczko, witam wszystkich. Dzisiaj powrót na żelazne pole, ale, ale zamierzam wchodzić w drugiej części tego właśnie pola, więc mam taką nadzieję, że będzie coś wychodziło, nie tylko samo żelastwo, czego oczywiście sobie życzę i również wam. Także nie przeciągam i do zobaczenia przy pierwszym dołku. Pierwszy sygnał, kawał pola już przeszedłem i dopiero teraz to, przez chwilę nawet myślałem, że może wykrywacz zepsuty. Taki sygnał sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt pięć. No widzę, że między sześćdziesiąt jeden a sześćdziesiąt pięć skacze, także zobaczymy zaraz, co to jest. Kawałek metalu, tutaj są jakieś zdobienia na tym, ale jest tego taka mała część, że ciężko powiedzieć, co to może być. Leżało praktycznie na wierzchu. Kolejny sygnał bardzo blisko tego miejsca, co tamta blaszka. I bardzo podobny numer na wyświetlaczu. Ale komary żrą, ja pierdolę. I oczywiście oprócz żelaza, które zawsze wyłazi na tym polu, wyłażą tu też zawsze sarenki. Nie wiem, czy je będzie widać, dosyć daleko są, bo aż przy tamtym słupie. Ale może kamera jakimś cudem je uchwyci. Siedzi coś w ziemi. Proszę bardzo. Ciekawe co to, czy to będzie guzik, czy to będzie monetka. No zaraz zobaczymy. Nic. <laughs> Taki wycieruch, że naprawdę tutaj to nic nie zobaczę w tej chwili. Nawet nie wiem, czy zobaczę coś na tym później. Nie wygląda. No cholera wie, kurczę, nie wygląda to na monetkę. Znaczy, Mam tu bryłeczkę, w której z całą pewnością coś jest. Zaraz zobaczymy. Może tym razem nie zawleczka. Jest. Jest coś. To jest guzik. To jest guzik, proszę Państwa. Łamane ma uszko, ale nic nie widać. Czy to tak jakby S? Komary strasznie tną. Wygląda na stary, na fajny fancik. Ciekawe, czy coś wyjdzie po oczyszczeniu. Już nie mogę się doczekać. Wielką dziurę wykopałem. A tu kurczę takie coś. Kawałek żelastwa. Ale miejscami błyszczy się jak sreberko. Kurczę, no te komary strasznie tną. No gdyby nie ten nalot, to, to bym się łudził. <laughs> Mam kolejną bryłeczkę. Na pewno coś w niej siedzi. Zaglądamy, co? Jest, to na pewno było to. I wygląda mi to na kawałek janczarka. No ale że tylko kawałek jest, to pewności nie mam, ale jest lekko zaokrąglone. Tutaj ten taki łączenie jakby brzuszek, czy jak to nazwać. No nie wiem, zaraz czekajcie. Zobaczę, czy nic już w tym więcej nie ma. Wykrywacz trochę zakłóca. No nie, nic już więcej tu nie ma, także to było na pewno to. Tutaj jakiś wzorek jest na samym dole, to znaczy nacięcia. Kurczę, no szkoda, że połamany. Bo byłby piękny, ładny materiał. Trudno. Lecę dalej.
Wykopałem w dołek i w dołku takie coś. Wyglądem przypomina to tą pierwszą rzecz, którą tutaj znalazłem, to znaczy nie wiem, czy to była pierwsza ta monetka, czy coś. I to jest tak samo wytarte, także zastanawiam się, czy to są monetki, czy może jakieś żetony. Nic na tym nie widać, naprawdę nic, zero. Jakiś, żeby cokolwiek, ale nic, nic. Nie wiem, czy tu w ogóle cokolwiek wyjdzie po oczyszczeniu. Ale już myślałem, że jakaś fajna monetka. Patrzcie na to. Nie wiem, czy to cokolwiek będzie widać na kamerze, ale na tym są jakieś, są jakieś znaki. Ja myślę, że to jest jakaś stara moneta. Tylko tutaj ma jakąś, jakiś nalot. Niestety nie rozczytam, co tu jest napisane. Nie ma na to szans. Ale są jakieś tam znaki, po środku jest jakiś symbol. Przez chwilę myślałem, że to może być guzik, no ale tutaj po drugiej stronie nie ma, nie ma nawet y, tego śladu po tym, żeby było jakieś uszko czy cokolwiek, także to na pewno nie jest guzik. No ciekawe, co to jest. Przemiatałem wykrywaczem koło tego miejsca, gdzie wyszła ta malutka, no nazwijmy to w tej chwili moneta. I jest identyczny sygnał jak na tamto. Bardzo króciutki, ledwo Simplex to łapie. E, no ale zamierzam to przekopać i zobaczymy, czy, czy coś wyjdzie z tego dołka. No i było coś. I jest to, kurczę, tym razem jest to guzik, bo tutaj jest to uszko. No, przypomina to kształtem, rozmiarem tamto coś. Ciekawe, czy to nie to samo. Czy faktycznie tamto to nie było guzik. Ale tutaj nie ma takich y, symboli, jak było na tamtym. Y, tych napisów i tego znaczka po środku nie ma. Ale czy to możliwe, że taki przypadek, że metr od tamtego miejsca było coś o, tych, o takim samym rozmiarze, ale zupełnie coś innego? No patrzcie, jak pięknie łóżko zachowane. No nie wiem, co to w tej chwili jest.
Znaczy to na pewno jest guzik, ale czy to to samo co tamto? A w kolejnej dziurze znalazłem takie coś. Wygląda jak to zapięcie od smyczy. Kolejny odcinek i znowu fancikiem na oko jest piłeczka do golfa. Tym razem jest to piłeczka Nike'a z zielonym napisem tutaj. I kolejny raz, jak jestem na tym polu, reklamuję Nike'a. Poprzednim razem ta klamerka, a dzisiaj piłeczka do golfa. To już był przedostatni raz, kiedy za darmożkę cię reklamuję. Także drogi Nike'u, gdybyś był zainteresowany dalszą współpracą, to twoich ludzi od reklamy zapraszam na maila legin osiemdziesiąt jeden at gmail kropka com. <laughs> Od dzisiaj będę częściej maila sprawdzał. Teraz wykopałem takie coś i przyznam się, że przez moment mi się cieplej zrobiło. Gdy było to jeszcze w ziemi, mówię, no nie, no coś pięknego wyciągam, ale nie, chyba jest to zwykła blaszka. Ciężko mi w tej chwili powiedzieć, ale nie jest tu nam na niej nic narysowane, napisane, wybite. Nie jest też ciężkie, także raczej zwykły kawałek blaszki, ale zmyliło mi to, że ma ten zaokrąglony kształt, taki jak, jak pod monetkę albo srebrzaka jakiegoś. Ale to nie, jeszcze muszę zaczekać na swojego. Wykopałem podkówkę, na szczęście. Na szczęście to dawaj moja, nie moja, dawaj moja. <laughs> Będzie moja. No i kolejna tutaj zapinka. Tylko tym razem jeszcze z klamerką i kawałkiem paska. Kolejna śruba dzisiaj, już trzecia. Tylko ta jest trochę ciekawsza, bo ma podkładkę na sobie, dlatego ją pokazuję. <laughs> Mówię, przyjdę pod to takie drzewo, sprawdzę, czy coś nie leży. I na samym wierzchu nawet nie musiałem kopać. pięćdziesiąt groszy, to znaczy pięćdziesiąt pi. Teraz klamerkę znalazłem. A na pewno od uprzęży końskiej.
Dawno tego nie widziałem, no i teraz wyszło spłonka. Nic tutaj prawie nie widać. No tam są jakieś szlaczki, to, ale takie o. No i co, kochani? Myślę, że na dzisiaj pokopane. Wyszło to, co wyszło, ale chodzę już jakieś... Ile tu będzie? sześć godzin, prawie sześć godzin, coś takiego. Prawdę mówiąc, już mi się nie chce, także zapraszam na krótkie podsumowanie. A co to? Brudny wyświetlacz? Podzieliłem dzisiejsze znajdki na dwie grupy. Na typowe śmieci i fanciki dnia. Nie wszystko z tych śmieci wam pokazywałem, jak wyciągałem, po prostu bez sensu, żeby tam zanudzać wam z, z tym żelastwem, skoro i tak jest na podsumowaniu. Także jest to, co widać. Ta podkówka trochę ciekawsza z tego złomu się wydaje. Tutaj kilka śrubek, piłeczka, fancik na oko. Typowe śmieci, tam dwa kapselki, zrywka i puszka aluminiowa to znalazłem pod tym drzewem, gdy chodziłem, co pięćdziesiąt piw wyciągnąłem, które jest tutaj. pięćdziesiąt pikaczy. Te dwie zapinki do smyczy albo do czegoś od koni. Tutaj jest klamerka. Też myślę, że od paska dla koni. Spłoneczka. Ten pierwszy fancik albo drugi dzisiaj już sam teraz nie pamiętam, co to było, chyba pierwszy. No ciekawi mnie, co to jest, bo tutaj są wzorki jakieś na tym, takie bajery. Kolejna część, cały czas myślę, że to jest od janczarka. Tutaj jest takie jeszcze typowe wcięcie, no ciekawe. Może się ktoś wypowie z większą wiedzą niż ja. I te, nie wiem, czy to monetki, czy co, to jest takie wytarte, że na tym, w tym momencie ja nic nie widzę. Ale kształtem przypomina monetę, także kto wie, co to będzie, gdy w domu oczyszczę. Wy na pewno już najlepszy stan tego zdjęcia widzieliście na, na swoich ekranach. Tutaj guzik, też mnie bardzo ciekawi, co to będzie. No i kurde, ja to uważam za fancik dnia dzisiejszy. Na tym są jakieś no, szlaczki, tam różne pierdoły. Spod spodu nie, nie widzę, żeby było miejsce po, po łóżku, żeby zakwalifikować to do guzika. Tak jak to, niby wielkością podobne do siebie, ale ten jest troszeczkę większy. No i tutaj widać wyraźnie to łóżko, ale na samym guziku z przodu no też tam coś jest chyba, ale nie jestem w stanie tego w tym momencie odczytać.
W tym odcinku to tyle. Jadę do domu składać film z magnesu, który wy już pewnie widzieliście, ale ja go jeszcze muszę dokończyć. Z nad Tamizy, co tyle złomu wychodziło. Jutro jadę na wykopki. Zupełnie nowe miejsce, nowe pozwolenie mam. Także mam nadzieję, że będzie ciekawie. Podejrzewam tak w duchu, że jeszcze nigdy tam nie, nikt nigdy nie chodził po tym polu. Po reakcji właściciela pola, także jestem dobrej myśli co do jutrzejszego dnia. Tymczasem do zobaczenia, trzymajcie się cieplutko i widzimy się następnym razem. Piona!